Siemaneczko widzowie, z tej strony Szymon, a dzisiaj kolejny, a dzisiaj trzeci odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj będziemy znowu nagrywać normalne gierki solo. I dzisiaj pewnie też y, wpadnie odcinek z kolegą, y, tak około piętnastej, szesnastej, pewnie gdzieś wpa- dopiero wrzucę. Dajcie znać, czy chcecie też odcinek z innych gier, napiszcie w komentarzach z jakich. Widzowie, wiem, że nie ma świąt, ale ja, ja sobie ubrałem świątecznego skina, bo lubię. Cześć. Widzowie, napiszcie w komentarzach, gdzie lecimy. A ja wylosuję z zamkniętymi oczami. Tu? Czyli na sad, okej. W ogóle nie dodali, nie zmienili tego misia? On miał takie czułki na uszach? Czy zmienili go, czy on taki był? Ja uważam, że zmienili, a wy napiszcie w komentarzach. Mieliśmy lecieć na sad, tak. Czy na farmę? Na farmę. Będzie więcej typów, będzie fajniejszy odcinek. Jak wyjdziemy z farmy cali i zdrowi, to znaczy, że będzie win. Bo farma jest szczęśliwa. Pamiętajcie. Każda farma jest szczęśliwa. I na starej mapie, nie, nie pamiętam jak ona się nazywała, i ta farma w Woi. O, no i proszę, no i wyzwanko przy okazji sobie zrobiłem. Dawaj to. Dziękuję. Jakbym, jakbym tutaj umarł, to by nie było za ciekawie. Widzowie, tu będzie legendarny Scar. Mhm. Już widzę tego legendarnego Skara.
Widzowie, wpadajcie na wczorajsze odcinki, były dwa. O, pistolet. Widzowie, jak się nauczę nagrywać y, ja, filmiki z Brawl Stars, to dla was dzisiaj nagram. Na pewno. O! No to już mi się chyba poszczęściło na odcinku, prawda widzowie? To będzie grzyb. Nie ma grzyba. Widzowie, teraz jak znajdziemy jakąś skrzynkę albo typ, to on musi mieć coś albo epickiego, albo legendarnego. Jak nie, to wyrzucam jeden item. No oni się gdzieś zabili. Tylko gdzie? O, ktoś tu był. Dajcie mi te grzybki. Dziękuję. Widzowie, dajcie znać, gdzie ten typ będzie. Ja myślę, że on będzie chciał na mnie skoczyć. Zamykamy drzwi i idziemy. Idziemy na władzę. Mimo, że tam pewnie będzie miliard typów, ale to nic. Czego jest taka mgła w ogóle? Aha, dobra, wiem już dlaczego. Już nie ma mgły, jest fajnie. To jest grzyb. Tak, to jest grzyb. Widzicie? To jest grzyb. Ej, co to? To się da zaznaczyć, widzowie? Siedzimy. Nie, bo było nudno. Ale macy są potrzebne. Widzowie, dajcie znać, czy powinienem zrobić e, odcinek z Fortnite, że muszę wygrać mecz bez budowania. Ja nie wiem, jakbym to zrobił, ale... Znaczy, ja, ja bym spróbował, ale ja nie wiem, czy, ja bym, czy mi się udało to zrobić. Ładnie.
Widzowie, wpadajcie też na kanał Wojteku dwa tysiące dziesięć. Widzowie, brać to? Brać. Albo nie. Jest lepszy, mam lepszy plan. Taki. Że to zużyjemy. I raz się wrócimy po to. I jest fajnie. Jak się skończy rundka, to wtedy dość. Bo tak nie można. Oczywiście się, przy, się przebieramy, albo nie. Nie chce mi się. Albo tak, bo są jednak pomagierzy. Jak to się odbierzemy, pomagierzy są brzydcy, ale nam coś jednak dają, więc... Co? Co? Widzowie, co ja mam właśnie w tym momencie powiedzieć? Nie, to nie jest możliwe. To jest sen. Widzowie, prawda, że to jest sen? Kto zostawił grappler i Tomigana na środku władzy? Może mi to ktoś powiedzieć, czy nie? Widzowie, widzicie, jak się nagrywa odcinki, to się ma szczęście. Teraz wolę być misiem. I teraz latamy! Bo lubię latać. I teraz to się mi przyda ammo do Tomigana i z itemów tyle. I zrobić wina. Mm. Idziemy na słonę. To jest dobry plan. Musi skończyć mecz, pamiętaj. I nie rób tak. Ej, widzowie, fajnie by było, jakby na przykład takie zwykłe po... Ups. Mnie tam nie było. Mnie tam nie było. Mnie tam wcale nie było. Tylko launchpada zmarnowałem. Fajnie. Widzowie, widzieliście? Ja sobie kulturalnie idę na słone strzechy, a tu nagle, ups, armia maruderów. Maruderzy są za mocni, prawda widzowie? Każdy to powie. I w ogóle taka ciekawostka, że to zostało przejęte przez mrok. Bo wcześniej było duchów.
Mm, okej, nic ciekawego. Widzowie, y, y, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie odcinek, że przez całe kilka meczy muszę jeździć samochodem i Fortnite. Bo zostaną dodane, jeszcze nie ma, ale prawdopodobnie za niedługo będą. Może nawet dzisiaj o czternastej. Sztucer. Co? Dobra, skończymy. Naprawdę. Już jest oczywiście osiemnaście minut. Muszę. Bo tak to będzie głupio bardzo. Nie będę miał widzów dużo. Jak teraz byśmy skończyli. Widzowie, iść po dropa? Czy będzie za dużo typów? Nie idziemy. Musimy zrobić wina, prawda? Dokładnie. To ważna sprawa. Bo mam tylko trzy w tym sezonie. Więc czwarty by się przydał. A zamierzam zrobić dziesięć w tym sezonie. O widzowie, a to jest właśnie mój super piesek, który właśnie oszczekuje mojego tatę. Nie wychodzimy ze strefy. I widzowie, jeśli chcecie zdjęcia mojego pieska, to dajcie znać. A w ogóle wy już go chyba widzieliście, bo ja, bo ja mam zdjęcie jego na YouTubie profilowe. Muszę skończyć mecz. No i wbiliśmy się w sekundę, to muszę wchodzić po schodach. Bo grappler jest najlepszy. Pompa fajna, ale ja mam lepszą. Znaczy nie lepszą, taką samą. Widzowie, czy mam ryzykować? Ju. Zaryzykowałam. Widzowie, tutaj trzeba zrobić wina. Po prostu trzeba. Widzowie, fajnie było, jakby te opony odbijały, bo na przykład patrzcie. Te odbijają, a te nie odbijają. To jest skrzynka, w której jest... Po, w której są potki, super. I trzydzieści maców, poproszę, dziękuję. Dawaj, dajcie, o, dziękuję. Typie, idź. Widzowie, ja go zabiję, wam mówię. Pokonam go.
Na luzie. Tylko trzeba wypić kewa i dużą potę wypić. I daj to zrobić do końca. Bo jesteś. To było nubskie. Zostaw mnie. Daj wypić potkę. Jest! Widzowie, patrzcie, co miał za pompę w ogóle. Kozacko. Jest dziewięciu typów. Ja chyba zrobię wina. Czy on miał coś mitycznego? Nie, to chyba ta pompa. A sum... Nie! To jest legendarny aut, to nie jest mityczny. Tak, to jest legendarny. Mm, płaszczak. Dziękuję. Idziemy po potkę i stąd uciekamy, bo zaraz nas ktoś zabije. Jest osiem typów. Muszę kogoś... Jakieś fragi by się przydały. Słuchajcie, bo ja tu gdzieś widziałem potę. Tak, tu jest, trzeba ją wziąć. <gasps> Tu jest typ. Dziękuję za potę, nawet skrzynki nie otwieram, tylko elu. Ej, widzieliście jaki błąd? Znaczy, no to nie był błąd, ale... Mu, mu, musieli mnie obić. Żebym zużył poteczkę, prawda widzowie? Patrzcie, jak ktoś spalił dom! Jak pewnie rakietnicą na stówę. Jest siedem, jest siedmiu oponentów. Mm, aha, bo zapomniałem, przecież ja mam najlepsze rasy tego, no to kozak. Bardzo dobre bronie, leczenie też mam sporo i to fajnego, więc fajnie. Y, strefa, no inni tam będą, więc ja na razie się pokręcę, a szczególnie, że mam grappler i mogę tak szybko tam dojść, jakby co. Siedmiu oponentów zostało. Strefa jeszcze taka, so, taka normalna, opotka, to mi się przyda. Widzicie, op- opłaca się, jak jest pusta miejscówka, całą zwiedzić, bo zawsze fajne leczenie zgarniecie, a ono się bardzo przyda. Tylko to nie w domkach, bo pewnie już będą zlutowane, tylko na ziemi albo w domku w takim jednym miejscu, bo to pewnie z oponentów wam wyleci. Crashpady mam grappler, on lepszy.
Tutaj jak widać ktoś się budował. I tu jest, widzicie, widzowie, poteczka. Nie, to jest P M, to jest P M. Tak, to jest P M, ale amunicja jest, to sobie zabiorę. Po co ja tam strzelam, bo lubię. Nie, nie chcę krzaków. Chcę iść do tego domku. No i widzicie, darmowa, darmowa amunicja. Chociaż mi i tak chyba nie zabraknie. Jest czterech oponentów, więc może być win. Mam strefę. Wolałbym sobie nie iść na środek. Albo nie, bo bym kogoś zabił w sumie. Tylko kogo? Pokonałbym sobie tego, bo to, tam widzę mityczne rzeczy. Idę tam. Cześć. Elo. Jestem dobry. Yy, pompa fajna. Trzeba przeładować. Trzeba iść tu na spokojnie. Żeby mnie nikt nie pokonał. Jak widzicie, kolejny frag został dokonany przez ze mnie, więc jest kozak. No, no i jest fajnie. Mam bardzo dużo wszystkiego, tylko dużych pot, mam tylko jedną. Jedyne, czego teraz szukam, to duże poty, ale obawiam się, że moich tu nie, może ich tu nie być. Dwóch oponentów. Dwóch oponentów, ale... A tu jest bardzo blisko mnie jeden. Idę stąd. Tam jest jeden. Dostałem. Nie, nie będzie wina. Nie będzie wina. Widzowie, nie będzie chyba wina. Nie będzie wina. No. Wiedziałem. Widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Niestety jakiś Omar zero cztery zero dwa zabił nas z mitycznego auga, chociaż bardzo dobrze graliśmy. To on sobie zbudował wieżę i zabił nasz Somika z ym, auga. No i co widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, róbcie to oczywiście też z kanałem, z kanałem Wojteku, zostawcie dzwoneczka, no i to by było na tyle z tego odcinka, no i cześć!